Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzymy dużo animuszu, czyli odwagi wraz z zapałem.
A ja życzę wam, abyście byli zawsze piękni i młodzi.
Żeby Mikołaj nie utknął w kominie.
Dalekich podróży.
Żebyście byli zawsze gotowi do działania.
Dobrych kontaktów z rodziną.
Żeby się chciało tak, jak się nie chce.
I żeby wam się nigdy światełka nie poplątały.
Smacznych uszek w barszczu.
Uszku. Bo jak się światełka poplączą, to jest źle. Mi się kiedyś poplątały i płakałem.
Cierpliwości, żebyście wytrzymali jak ja z tymi ludźmi tutaj.
I samych dobrych pierniczków.
Barszczów, śledziów i wszelkich innych dodatków wigilijnych.
Jeszcze pierogów.
I pierogów.
A wam, drogie panie, samych takich facetów jak ten gość.
Żebyście po tych świętach byli tłuści, żebyście nie zapominali o najbardziej potrzebujących.
Samych pysznie cynamonowych pierniczków i nietłukących się bombek.
Idźcie na pasterkę, ściągajcie bramy, malujcie okna, bawcie się bardzo dobrze.
A przede wszystkim, żeby serwery Facebooka nie padały.
Abyście w te święta zapomnieli o wszystkich złych rzeczach, które was otaczają i skupili się tylko na tych dobrych.
Żeby Snapchat dodawał nowe filtry i przede wszystkim, żeby skok w nowy rok był najbardziej udanym skokiem w waszym życiu.
I pysznych mandarynek z łatwo obierającą się skórką.
Dobrego humoru i dużo prezentów.
Życzy Akademickie Studio Filmowe.
Wesołych świąt!
Woo!
Koniec, koniec, koniec! Do domu!